Różni się reakcja osoby słabej psychicznie od osoby silnej psychicznie na trudne doświadczenie. W takiej sytuacji osoba słaba psychicznie myśli sobie, dlaczego mnie to spotkało, dlaczego ja mam takiego pecha, czyja to jest wina, dlaczego mi się to zawsze przytrafia. To jest postawa ofiary, która sprawia, że dana osoba ma poczucie krzywdy, poczucie niesprawiedliwości. W takiej samej sytuacji osoba silna psychicznie myśli sobie, w jaki sposób ja doprowadziłem do takiej sytuacji? Co mogę z tym zrobić w przyszłości? Jakie mogę wnioski wyciągnąć? Co mogę zrobić lepiej? Co zrobić inaczej? To jest postawa siły. To jest postawa odpowiedzialności, która daje poczucie sprawczości. Pamiętaj, myśli wpływają na emocje. Emocje wpływają na zachowanie. Zachowanie wpływa na działanie, a działanie